Jakie pan ma poglądy?
Polityczne, no tak jak większość sejmowych posłów centroprawica, chociaż no zdarzają się takie osoby, które poglądowo uciekają od centrystyczno-prawicowych poglądów. No niestety ja od takowych nie uciekłem. Jestem za tym, żeby konserwatywnie budować Rzeczypospolitą, a nie na ideach lewicowych, aktywistycznych, które, no tak jak możemy widzieć w mediach, źle świadczą o funkcjonowaniu naszego kraju.
Mhm. No tak, jesteśmy przy, może teraz właśnie przy lewicy, no to jak zapewne pan wie, aktualnie na całym świecie, łącznie w Polsce, mamy taki jakby trochę, nie wiem, działanie taką na szeroką skalę aktywistów klimatycznych, którzy blokują drogi, którzy no, utrudniają życie zwykłym obywatelom. Jak pan ocenia jak pan ocenia ich działanie? Czy pan popiera takie działania, czy jednak pan uważa, że takowe działania nie sprzyjają rozwojowi kraju ani żadnemu z obywateli?
Przede wszystkim nie popieram w ogóle takiego działania. Myślę, że lewica, kiedy można było powiedzieć, że odklejało im się w Sejmie, zaczęli się przyklejać do asfaltu, więc troszeczkę no, śmieszne zachowanie z mojego punktu widzenia lewicowych aktywistów, którzy czy to oblewają różne nasze pomniki państwowości, no czy tak jak wspomniałem, przyklejają się do asfaltów i blokują nasze drogi. Nie popieram takiego zachowania. Myślę, że powinno to być karane przede wszystkim.
No a jeżeli chodzi o środowisko, no to myślę, że to jest kwestia dogadania, gadania może nie tyle, bo z Unią Europejską moim zdaniem nie da się normalnie rozmawiać, tylko to powinno być na zasadach nowych, na zasadzie nowych negocjacji wszystkich traktatów, które są zobowiązane i które blokują nasze działania w sferze środowiskowej.
Mhm. Dobrze, no to jak pan wspomniał o Unii Europejskiej, to się pana zapytam, jak pan widzi przyszłość Unii Europejskiej, w jaki sposób Unia Europejska według pana, nie wiem, marzeń, przekonań, propozycji, jak Unia Europejska według pana powinna się rozwijać?
Moim zdaniem przede wszystkim Unia Europejska powinna porzucić te wszystkie swoje idee, które prowadzi do tej pory, czyli tworzenie idei jednego superpaństwa czy wprowadzania nowych podatków. Moim zdaniem Unia Europejska powinna wrócić do starej metody, czyli węgla i stali, nie gazu i paliwa z Rosji, tylko do starych metod. Myślę, że pan premier, który no teraz tak jak wiadomo jest nowym premierem, myślę, że zmieni działania Unii Europejskiej i myślę, że albo coś z tym zrobimy, albo pomyślą nad tym, żeby tą Unię Europejską opuścić. Chociaż no, z moich doświadczeń czy rozmów z rolnikami, no i inni wspierają Unię Europejską, no ale w większości to jest tak, że każdy nie popiera działań Unii Europejskiej przez różne pakiety, przez różne normy czy reformy, które są prowadzone przez Unię Europejską. Myślę, że to, tak jak wspomniałem, albo to zakończy się na stronie Polski i stronie negocjacji nowo tych traktatów, albo no na opuszczeniu i na wyjściu z Unii Europejskiej, bo myślę, że każdemu nie widzi się to, żeby w Unii, w zasadzie w Europie, nie w Unii, było jedno superpaństwo rządzone przez jednych eurokratów.
Dobrze. A więc co pan uważa o NATO? Czy jest potrzebne, abyśmy byli w NATO, jak zwracając uwagę na zagrożenie, na jakie stanowi dla nas Federacja Rosyjska? Czy powinniśmy zostać w NATO, czy jednak powinniśmy również opuścić NATO, tak jak pan tutaj mówi o Unii Europejskiej?
W sumie krótko i na temat, myślę, że powinniśmy, dla nas to powinna być jedna z podstaw, żeby zostać w Pakcie Północnoatlantyckim. Szczerze powinniśmy rozwijać i zagłębiać się w dalsze pozytywne relacje ze Stanami Zjednoczonymi jako naszego najbliższego przyjaciela, no może nie najbliższego, bo aż zza Atlantyku, no ale myślę, że pan minister, który został powołany jako minister spraw zagranicznych, Aleksander Wiśniewski z Nowoczesnych, myślę, że podołają raz z panem premierem, panem Kukiełą, no i nie zepsują tych naszych relacji. Przede wszystkim chodzi o zbrojenie, o inwestowanie w nasze wojsko, gdzie zza wschodniej granicy mamy zagrożenie. Jesteśmy przecież jedną z podstawowych granic jak i Unii Europejskiej, jak i paktu NATO. No i nie powinniśmy tego psuć, tych naszych relacji ze Stanami Zjednoczonymi.
A jak pan ocenia aktualne relacje Rzeczpospolitej Polskiej z Niemcami?
Myślę, że nie są na fatalnym, jeżeli to rzec, poziomie, chociaż od niedłuższych miesięcy, niedłuższych lat, od kiedy zza naszej wschodniej ściany toczy się bój, myślę, że nasze relacje od tamtego momentu się pogorszyły. Nie wiem, co tutaj więcej dodać.
Dobrze. A jakby pan postawił sprawę, jakie pana jest stanowisko pod względem Ukrainy? No toczy się tam wojna i czy powinniśmy im pomagać? Czy powinniśmy im dawać programy socjalne, tak jak dla naszych obywateli, którzy są Polakami? Czy jednak nie powinniśmy pomagać Ukrainie i nie powinniśmy ogólnie w żadnym stopniu pomagać również jak są u nas w kraju?
Przede wszystkim powinniśmy wziąć przykład z Węgier, którzy pan Orban, przede wszystkim, czy tam kto jest na Węgrzech, powinniśmy zrezygnować z socjali dla Ukrainy, a powinniśmy pomóc. Pomagać zawsze możemy. Przede wszystkim, że i tak przyjęliśmy bardzo dużą, sporą ilość Ukraińców pod nasze domy. Teraz w zasadzie wszystko wychodzi na wierzch, jacy oni w środku są, że nigdy nie przysięgną na naszą flagę, nigdy nie będą i raczej nie byli naszymi przyjaciółmi. Tak jak każdy z historii dobrze pamięta, Ukrainy praktycznie przez długi czas nie było. Ukraina powstała po rozpadzie Związku Rosyjskiego, Związku Radzieckiego wtedy. Myślę, że powinniśmy pomagać, ale z socjali powinniśmy wszystkich zrezygnować.
Właśnie jak jesteśmy przy socjalach, to uważa pan, że powinniśmy dalej kontynuować właśnie rozdawnictwo tych socjali, czy jednak zastąpić je czymś innym, na przykład konkretnymi, nie wiem, działaniami typu budowy żłobków, dofinansowania różne i tak dalej, i tak dalej.
Myślę, że przede wszystkim powinniśmy postawić na zniesienie wszystkich podatków, no nie wszystkich, ale na mniej więcej 15 podatków, które są po prostu niepotrzebne i dla zwykłego obywatela odciążają jego sumienie, raczej to jest polityków, raczej kieszenie i portfele zwykłych obywateli, które są obciążane przez podatki. W zasadzie, jeżeli można rzec, 3/4 odciąga nam państwo przez różne podatki, przez różne zapłaty, które później będziemy chcieli brać, jak ukończymy 65 rok życia. Myślę, że powinniśmy zrezygnować z niektórych socjali i z niektórych podatków.
A wracając jeszcze tak na szybko do Ukrainy. Uważa pan, że Lwów powinien być polski, bo patrząc na właśnie historię, no to przez wiele, wiele lat naprawdę Lwów należał do Polski.
Kiedyś akurat właśnie rozmawiałem tutaj z moim kolegą partyjnym i tematem Lwowa akurat troszeczkę minęliśmy się, ale w mojej głowie siedzi to, że Lwów zawsze był polski, Kresy Wschodnie w zasadzie zawsze były polskie, więc no zresztą do tej pory żyje tam bardzo dużo Polaków za naszej wschodniej granicy od Lwowa. No już w Kijowie może mniej, ale tutaj Lwów, całe Kresy Wschodnie, myślę, że żyje bardzo dużo Polaków. No i tak jak mówiłem, teza, że Lwów zawsze był polski.
Dobrze. Kolejnym moim pytaniem jest, jak pan ocenia aktualnego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej?
I na jakiego kandydata pan chce wspierać bądź głosować? W przyszłych wyborach prezydenckich oczywiście.
Jeszcze się nad tym nie zastanawiałem, chociaż tutaj były pogłoski o panu Poderwie z WIP-u w byłej partii. Teraz jeszcze muszę zobaczyć wszystkie programy, jakie proponują wszyscy kandydaci i wybrać takiego, który będzie najbliżej moich poglądów. Myślę, że jako marszałek i prezydent nie powinien tak funkcjonować na takich stanowiskach. Powinniśmy się zająć jedną rzeczą, a nie wieloma naraz, bo na jednej możemy się skupić, a na wielu możemy się zgubić. Więc myślę, że znalezienie poglądowo kandydata nie będzie trudne i na pewno kogoś poprę w tych wyborach prezydenckich.
Dobrze. Jak pan ocenia aktualnego marszałka Sejmu, jakim jest pan Antoni Kowalewski?
No tak jak mówiłem, no nie znam prywatnie pana Kowalewskiego. Myślę, że świętej pamięci pan Mauer sprawował tą władzę lepiej. Na posiedzeniach było widać ład i porządek. Znał się przede wszystkim na wszystkich artykułach, na regulaminie Sejmu. Myślę, że pan Kowalewski troszeczkę odbiega od Adama Mauera.
Mhm. Dobrze. Kolejnym moim pytaniem jest, jak pan ocenia aktualnie kondycję mediów w Polsce? Chodzi mi głównie o te publiczne media. Czy pan uważa, że jednak są mało obiektywne, czy jednak pan uważa, że są obiektywne i powinny być nadal tak zarządzane, jak są, w sensie takim, że nie powinno tam być wprowadzane żadne takie zmiany pod względem obiektywizmu?
W skrócie, w zasadzie w dużym skrócie, bo aż tak na mediach właśnie tutaj nie zwracałem uwagi, tylko na właśnie paru stacjach, tutaj właśnie na TVS24, na Telewizję Polską. No i tak jak pan prezydent jeszcze do tej pory, pan Kowalewski, popierał Głos Narodu, chociaż było i słychać w niektórych, można powiedzieć, czasopismach, że Głos Narodu jest propagandowym tworem. Nie będę się zagłębiał w polemikę, kto tam prowadzi i jak to prowadzi. Chociaż zdaje mi się, że mogłoby być to prawdą, chociaż no nie jest mi to do oceny.
Dobrze. Jak pan ocenia aktualne partie, które są w Sejmie? Czy pan uważa, że niektóre posłowie niektórych z nich się źle zachowują? A jeśli tak, czy według pana powinni zostać ukarani w sposób na przykład powinien być im odebrany immunitet poselski?
Dla mnie przede wszystkim powinien być jakby większy rygor na tej sali, ponieważ jest duża ilość posłów, ale nie wszyscy są na posiedzeniach. I moim zdaniem to albo powinno być jakoś właśnie tak jak tutaj pan redaktor powiedział, albo jakoś karane, albo odbierane jakieś immunitety. Myślę, że teraz świeża ekipa, o ile zostanie wotum przegłosowane, zajmie się tą sprawą, bo moim zdaniem nie powinno to tak funkcjonować, że mamy dosyć dużą ilość posłów, ale nie wszyscy są na posiedzeniach. Myślę, że to powinno być w jakiś sposób, znaczy ta sytuacja powinna być w jakiś sposób konsekwentnie rozwiązywane.
Dobrze. No to teraz może przejdźmy do pytań od naszych oglądających, od naszych widzów. Jeśli nie będzie pytań, bądź będzie ich znikoma ilość, nadal będę zadawał pytania, będę kontynuował. Zapraszam do zgłaszania się, mówię oczywiście do naszych widzów. Można również przesyłać pytania drogą wiadomości.
To jak jeszcze w zasadzie pytania będą się zbierać, ja mogę jeszcze właśnie opowiedzieć o tym wotum zaufania, które będzie na najbliższym posiedzeniu. No, dlaczego miałbym też pana Kukiełę poprzeć? Przede wszystkim takie pytanie. No, myślę, że pan Kukieła jest chorążym tej rewolucji światowej pod wcieleniem brukselskim, pod zielonym, tęczowym, różowym, jakim tam jeszcze sztandarem. Jako reeksport zza Odry myślę, że powinien brać na siebie cały ciężar, który podejmuje się jako premier. I ta tęczowa czy niebieska z gwiazdkami rewolucja, która oczekuje od nas, ba, żąda, wymaga, żebyśmy się przyglądali temu, jak reszta posłów bezpartyjnych przez wciągnięcie ich do siebie pod skrzydełka partyjnych są gwałceni, dobrze jeśli tylko przez uszy.
No i jeżeli pan premier to zobaczy i słyszy, nie będę tutaj mówił konkretnie, ale myślę, że to powinno być pod uwagę, to powinno być brane pod adresem pana premiera. Szanowni Państwo, to co się transmituje do nas z Unii Europejskiej, z tej organizacji rosyjskiego gazu i paliwa, tej strasznej moim zdaniem, z punktu mojego widzenia, idei i praktyki, jest no, pan premier najdalszy od moich marzeń o przywództwie w naszym kraju. Więc pytanie nachodzi nam do głowy, czy to był moment, żeby powoływać taką osobę i czy była potrzebna zmiana na stanowisku premiera. Już po paru dniach przecież wiele wrażeń dostarczyli nam przecież aferami, które można było usłyszeć czy w różnych mediach, czy na różnych portalach.
Muszę panu na chwilę przerwać, gdyż pan Bogusław ma pytanie. Proszę bardzo.
Witam, dzień dobry, panie redaktorze, panie Jakubie. Ja mam pytanie, jak pan się wypowie na temat tego, że większość posłów, <clears throat> jak widzi panów z Straży Marszałkowskiej, nazywa ich zomowcami? Jak się pan na ten temat wypowie?
Jeszcze raz, bo coś nie zrozumiałem.
Jak się pan wypowie na temat tego, że większość posłów, a raczej no, większa część po prostu, nazywa Straż Marszałkowską zomowcami?
Myślę, że ta część to jest jedna sfera lewicy, która tak wypowiada. Straż Marszałkowska przede wszystkim powinna być i jest potrzebna przy posiedzeniach Sejmu. To oni dbają nad tym, jak to się wszystko odbywa, kogo wyciągają, kogo zabierają. Dzisiaj na posiedzeniu, które niedawno właśnie się skończyło, był jeden poseł, który nie identyfikował się żadnymi numerami i przez całe posiedzenie został na posiedzeniu, co moim zdaniem było błędem Straży Marszałkowskiej, gdyż przez pana wicemarszałka, który jest z partii RKL, skrótu, nie został wyciągnięty przez Straż Marszałkowską, jedynie pani senator, która weszła na mównicę, została zabrana, a pan poseł, który siedział po lewej stronie sali, nie został wyciągnięty przez Straż Marszałkowską, co moim zdaniem takie rzeczy nie powinny się odbywać przy posiedzeniu Sejmu.
Dobrze. No to teraz w związku z tym, że było tylko jedno pytanie do publiczności, zadam panu kolejne pytanie.
Właśnie jak pan wspominał tam o osobach LGBT, czy pan popiera działalność tych osób, czy jednak pan nie popiera i no właśnie nie uznaje tych osób i no pan uznaje, że to jest jakaś coś typu, no bo tutaj cytuję, bo najczęściej są takie komentarze, że to jest zaraza.
Moim zdaniem, jeżeli coś nam nie zagraża, to nie możemy tego aż tak bardzo brać pod uwagę. Chociaż środowisko LGBT no, zagraża nam jednocześnie, bo i są organizowane różne sabaty czarownic na ulicach naszych miast. No i przede wszystkim środowisko LGBT, teraz są i różne, jest LGBTQIA nawet, ale wracając do tego, myślę, że to środowisko nie powinno mieć miejsca w ogóle w naszym kraju. Myślę, że te środowisko, które nakłania nasze młode pokolenia do tego, co ma być ich wzorcem, na co mają patrzeć, w co mają wierzyć, jak się zachowywać i w kim się zakochać. Moim zdaniem takie rzeczy powinny przynajmniej nie mieć miejsca publicznie, gdyż takie rzeczy powinny być karane po prostu.
Dobrze. Jak pan ocenia ruchy różne, na przykład podpadające pod komunizm, poruchy podpadające pod nazistowskie? Jak pan, jeśli by to od pana zależało, jaką walkę by pan podjął w celu zwalczenia takich ruchów?
Przede wszystkim to nagłośniłbym to na całą sferę krajową, żeby każdy w ogóle zobaczył, że coś takiego istnieje. A po drugie, poglądy nazistowskie są nielegalne w naszym kraju, więc takie osoby powinno albo tak jak standardowo ukarać, albo po prostu, jeżeli ta osoba nie jest pochodzenia polskiego, wyemigrować z naszego kraju poza naszą granicę, żeby takich akcji po prostu nie było.
Dobrze, teraz jest, szanowni państwo, ostatni moment, kiedy, bo widzę, że widzów przybyło, ostatni moment, kiedy mogą widzowie zadać nam pytanie, więc proszę się zgłaszać. Jeśli takowych pytań nie będzie, zakończamy program.
To
Widzę, że nie ma, więc może pan chce jeszcze coś od siebie dodać? Śmiało proszę.
no, mogę wrócić do sytuacji właśnie z panem premierem, bo pytanie mi się właśnie nasunęło na myśl, czy w zasadzie zmiana na stanowisku premiera może odmienić wyprzedaż naszego kraju, gdyż w myśl której Polska nigdy z dołu nie wychodzi, lecz tylko dalej kopie w dół. Dla mnie w zasadzie to jest wszystko jedno, gdzie pan prezydent z panem premierem, u której wieszają się klamki, czy w Berlinie, czy w Moskwie, czy w Waszyngtonie. Ja bym chciał, żeby te polskie decyzje, polskie sprawy zapadały u nas w kraju.
Tak, pytanie jest od pana Bogusława ponownie.
Witam ponownie. Ja mam kolejne pytanie. Gdzie widzi się pan za rok?
Gdzie się widzę za rok? No, jednocześnie jedno z trudniejszych pytań, bo tak jak każdy może sobie wypowiedzieć jedno tutaj pytanie i w zasadzie jedno z najprostszych może pytań, jedno z najprostszych pytań może stać się jednym z najtrudniejszych pytań. Ja mam takie myślenie, że właśnie te najprostsze pytania są jedne z najtrudniejszych. No i gdzie ja się widzę za rok? No przede wszystkim będę próbował starać się, o ile jeszcze te pogłoski może nie są wpojone w sferę publiczną, ale w kuluarach jest, jeżeli może tutaj pan redaktor słyszał, czy inni, jest powrót słynnej partii KRP, której jestem właśnie wiceprezesem. Jako partia jeszcze nieoficjalna jest plan powrotu tej partii do Sejmu. No i panem prezesem pewnie będziemy myśleć o tym, żeby wbić się do Sejmu i żeby działać dla Rzeczypospolitej. No i też jako wracając do mnie, gdzie się widzę za rok, pewnie będę starał się o funkcję wicemarszałka Sejmu.
Dobra. A więc dziękuję Państwu za oglądanie dzisiejszej rozmowy wieczorka. Dzisiaj moim Państwa gościem był pan Jakub Krupa. Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję Państwu. Zapraszam do oglądania również innych programów TVS24. Przypomnijmy, że dzisiaj o 22 będzie szkiełko kontaktowe, a jutro o 21:20 jest tak. Dziękuję Państwu. No, już jest.